Witam w kolejnym filmie. Chyba 50 leveli dalej od poprzedniego, bo chyba miałem około 150 level w poprzednim filmie. Niestety jeszcze gardło nie pozwala na zbyt długie mówienie, więc filmy się nie pojawiały, ale postanowiłem, że trzeba nagrać, bo 200 level dzisiaj wbity, więc ostatnie 100, a właściwie już ostatnie 99 zostało do wbicia. Miałem sobie dać tutaj wirujący jeszcze jeden punkt. On dużo energii nie zużywa, a chyba teraz na tych pająkach największy sens jest dawać właśnie ten wirujący. No i niestety taka przykra rzecz, którą zauważyłem na Lupusie, to plaga botów, które są praktycznie na każdym ekspowisku, na którym da się już sensownie zarobić. No na pajach na przykład ich nie ma, no bo tutaj nie ukrywajmy, nie da się sensownie zarobić, bo latają tu same gówna, więc na sekcie, na driadach, na drakach, na patrycjuszach w sumie nie, ale na SK, na kazamatach, wszędzie w tych miejscach, które wymieniłem, latają boty, więc ekspienie tam to było bieganie w sumie z botem albo czekanie, aż się zatnie i szybki speed exp, żeby tylko przejść dalej. Najgorzej było chyba na kazamatach. Tam są małe dosyć mapy i po prostu ciężko było tam z tym botem walczyć. Oto i one są dosyć odległe, więc ja musiałem chodzić po całych tych mapach i sprawdzać, gdzie jest wybita, a gdzie nie, no i po prostu brać tylko to, co było. Tu dosyć dużo, tu się, aha, to są dwójki, okej. Się zastanawiałem, czy nie padnę i chyba nie będę ryzykował i szedł tam dalej. Kurwa, jak ja tu padłem? No niemożliwe, że ja tu padłem. Na teoretycznie łatwej grupce. No to pójdziemy sobie jeszcze na to level. Tutaj mam do odbioru parę questów z zakonu. A kończy się już One Night Casino event. Więc na pewno do Torunek się udamy, żeby odebrać questa za faję. Nie pamiętam gdzie jeszcze, chyba w Nital. Zerwałem pajęczyny, okej. Czyściłem pajęczy las. 211 wleciał. Na pewno w Nital. Sekty nie odbierałem. I szczurów nie odbierałem. Jeśli mnie pamięć nie myli, powinienem pójść jeszcze do Tuzal. I tutaj nie odbierałem chyba tylko za draki. Tak. I 212 wpadł. Jeszcze sprawdźmy sobie szybko questy. No tak. Tyle. Nie pamiętam, z czego to jest. No i można sobie w sumie zrobić tu questa na Marlot. No, jeśli oczywiście będzie czas. Bo na razie skupiam się na ekspieniu, na lupusie. Żeby wbić sobie topkę, no i topki pewnie nie wbiję, ale może 250 uda mi się dobić, chociaż w sumie to no to 2 dni tylko, bo w piątek mnie raczej już nie będzie i dopiero w poniedziałek się uda coś przyekspić. W poniedziałek też zaczyna się rok akademicki, więc powodzenia wszystkim, którzy zaczynają studia albo kontynuują. Powodzenia w tym roku chyba dosyć sporo osób, bo to jest rok, w którym idzie ósma klasa i jeszcze trzecia gimnazjum. W sensie te z liceum, co była ta reforma i teraz chyba te dwa roczniki się łączą z tego, co mi się wydaje po prostu. No a jeśli jestem w błędzie, możecie mnie poprawić w komentarzu, chociaż i tak nikt nie pisze tych komentarzy za bardzo, jeśli o czymś mówię. Piszecie raczej takie ogólne te komentarze. Na przykład, że film był chujowy. No ale co? No ale co? Chuj w dupę tym, co tak piszą. No i tyle. Spróbuję sobie tutaj wejść. O, tu mi nic nie zabrały. Ciekawe. Zobaczymy, jak dalej. To już 20% wzięła, to... O, i tu na trójce niestety padłem. Ciekawe, czy się zrespiłem już na lupusie.
Na pewno nie, bo ten film ma dopiero 6 minut, a jeszcze chwilę grałem na tym lupusie. No i ulepszyłem sobie, no nie mogę tego użyć teraz. Ulepszyłem sobie to. Jeszcze się zastanawiam, czy wbijać to na plus 5, bo to kosztuje 7M, więc trochę dużo. No i po prostu się zastanawiam, ale chyba sobie wbiję to na plus 5 i będę miał tą broń na trochę. Albo jeszcze to po prostu przemyślę. Nie wiem, czy na 3 secie biłem dzisiaj pokerzystę z kasyna, ale zobaczymy. Okej, duch nie biłem. To lecimy, może jakaś legenda spadnie. No i chuj, spadłem to ja z rowerka. Niestety tylko i wyłącznie. Dzięki wszystkim, którzy oglądają te filmy. Też traktuję to trochę jako terapię. Mam z kim sobie gadać, do kogo ktoś mi czasem napisze jakiś fajny komentarz. Czasem oczywiście dogryzacie, no ale chuj w to. Fajnie, że chociaż jedną osobę ucieszy to, że wrzucę film i sobie go obejrzy. Więc no naprawdę to mnie bardzo cieszy. Kiedyś smoka znalazłem na odcinku, ale bym chyba na to teraz nie liczył. Na Syberii chyba też dosyć sporo ludzi gra. Na Lupusie też, no ale zobaczymy, jak to będzie. Spróbuję sobie wbić parę postaci na razie i zobaczymy, może nie będzie tak źle, może uda się, jakieś dwójki bić, dojść do jakiegoś klanu i może jakoś uda się grać. Tutaj ktoś wybija tą pustynię i nie wiem, czy E2 też nie będą wybite. No to wskazuje. Pewnie full lega jakiś chłop. Ładnie, nie będę mu dawał satysfakcji żadnej. Aha, bo tu mi się nie zaktualizował ten lupus. Nie wiem czemu. Może powinienem się z lupusa przelogować na ten świat, żeby tam to dopiero zatrybiło. No i lecimy sobie swoim napajem. No i teraz ubiłem to i ktoś wybija pająki, tak.
Kurwa, tego bym się nie spodziewał, chyba że to dopiero się. No ale tego nie zbiłem w sumie. Więc no to się nie może respić. No ale jeśli to kolejny bot, to naprawdę czuję się prześladowany przez te boty, bo gdzie bym nie poszedł, to te boty spotykam niestety od już kilku ekspowisk, więc no dosyć przykra sprawa, że administracja wprowadza jakieś obrazki, no i ja tam kurwa muszę przybliżać się do samego monitora, żeby zobaczyć, która postać jest odwrócona, no a w sumie to chuja to tak naprawdę daje, bo te boty są nadal w grze. Ta trójka mnie trochę martwi, nie chciałbym paść znowu na niej. Na sekcie dużo osób biega i też niektórzy dodają, więc nie chcę tam wracać, bo się tam wkurwiam dużo. Tych pająków za chuja nie lubię, ale mam tutaj takie rzeczy i myślę, że w razie gdyby mnie to ekspowisko mocniej wkurwiło, to sobie użyję tego i mam jeszcze sporo questów do odebrania, więc po prostu sobie te questy odbiorę i będę już mógł przejść na Mad Dogi. A na 210 mam też nową broń. Jeszcze tą pomockę by się przydało zmienić. Widziałem, że jest pomocka z Marlot na aukcji, ale dosyć droga. No ale chyba nie mam innego wyjścia niż po prostu wydać na nią troszkę pieniążków i się nie męczyć. Tutaj łapy i buty też do zmiany, to na razie zostaje ten pierek, jest do wyjebania w sumie, ale liczę na to, że spadnie mi jakiś znowu pierek heroiczny z kasyna lepszy. Tego się będę na razie trzymał. To chyba błogo na podwójny lek leci. Jeszcze spróbujemy może sobie otworzyć skrzynie unikatowe, bo ogarnąłem się, że no wtedy może mi nie wyleci heroiczny. Nie, wtedy też mi może heroiczne błogo wylecieć. No a przynajmniej jak mi to plus 40% wyleci, to będzie fajnie. Zostało 4 dni eventu, więc będę mógł chyba otworzyć łącznie 20 kilka tych skrzynek, więc jest duża szansa, że po prostu to błogo z expem mi jeszcze wyleci. No i chyba udamy się najpierw do tego kasyna. To będzie brązowa skrzynka One Night Casino. Aha, bo to jest za 20. Okej, za tych jest 10. Okej, rozumiem.
Brak łupu, no niestety. No niestety. I idziemy sobie. To co to jest? To jest za quest, ok. No to idziemy sobie. Już myślałem, że sprzedałem kamyk. Idziemy sobie do aukcjonera zobaczyć, czy coś się zmieniło. Zobaczmy sobie 200, 200, 200, 220. Tancerz ostrzy. Unikatowe. Aha, przyspieszacz. Dostałem. Szkoda, że aż za tyle. Są łapy. Te łapy by się przydały w sumie. Dobra, te łapy kupimy. O, broni pomocniczej nie ma. Nawet nie ma broni pomocniczej na 2.3.0. Już coś jest. A, jest broń pomocnicza jednak. Okej. Okej. No, to jest za 29. Za 29M. Trochę drogo. Nie ma nic o te giery. No dobra, z tym się jeszcze wstrzymam. Zbroję mam w miarę dobrą, łapy. Łapy kupiłem. Heroicznych, no nie ma co wydawać na heroiczne. Tu niestety butów nie ma. Żadnych sensownych. Tutaj co? Jest hełmik. Zufa chyba. No ale raczej nie będę na niego wydawał. To jest na 177, a może coś wyleci. Naszej. Naszej chyba jest dość świeży 108.1, więc na razie nie będę temu kupował. I to są jakieś pierki. CBK. Od Hardusta, ok. Tutaj czy coś ma 85%, a ile ja mam? 81. Cały chuj to by się przydało, ale nie będę tyle za to płacił. No i właśnie te zagadki, o których mówiłem, że no właśnie, coś nie zobaczyłem. No i trzeba od nowa. Trzeba od nowa, są chwilami takie przerwy, bo muszę sobie odkaszlnąć, żeby nie zabić waszych uszu. To co, walniemy sobie jakiś bogo, podwójny lek.
Dobra, no i powinno być lepiej. Tutaj z expem. Przynajmniej te zwoje mi latają. Się mogę teleportować w miarę normalnie. 202 poziom, więc spoko. Może jutro mi to błogo na exp wyleci. Byłoby bardzo fajnie, bardzo miło. Okej, to jest 14 energii, czyli o jeden tylko, więc warto sobie w to dać. No i teraz dużo mniej mi zabierają przez to błogo. Gdyby nie to błogo z expem, no to expiłbym cały czas z tym. No ale jak mam okazję, no to wolę się przemęczyć z tamtym i wydać więcej po prostu na poty, niż tracić więcej czasu na expienie. No bo chyba to jest ważniejsze, żeby wbić wyższy level, niż zaoszczędzić parę na potach. Chociaż na początku były takie czasy, że brakowało mi nawet na poty. Musiałem pożyczać od Shandoriego. No i takie były czasy. I nie wiem w sumie, co mam wam jeszcze powiedzieć. Więc ja dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Trzymajcie się, do następnego i cześć.